Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak aktywować funkcję lustra, czyli efekt lustrzanego odbicia w przednim aparacie Twojego iPhone'a lub iPada. Jak wiesz, kiedy robisz selfie, czyli zdjęcie przednią kamerą, często obraz zostaje odwrócony i tworzy się efekt lustra. Jeśli chcesz go włączyć lub wyłączyć, musisz wykonać następujące kroki. Wchodzimy w ustawienia i przewijamy w dół, aż znajdziemy zakładkę aparat. Wchodzimy do opcji aparatu i znów przewijamy w dół. Jak widzisz, szybko pojawi się opcja efektu lustra dla przedniej kamery. Aktywujemy ją. I to wszystko. Od teraz zdjęcia będą zapisywane dokładnie tak, jak widzisz siebie na ekranie. To wszystko. Do zobaczenia. I dziękuję.